Znasz ten film? Uwaga, spoiler alert. W końcowej scenie filmu widzimy chłopaka przygarbionego, z opuszczoną głową, zapadniętego w sobie. I cały schemat filmu nagle nam się rozjaśnia. Widzimy w kolejnej scenie, jak duch jego byłej dziewczyny usiadł mu na barkach i siedzi tam wygodnie. Tak właśnie działa stres. Tak właśnie osiada na tobie sytuacja stresowa, emocje, z którymi nie zawsze na bieżąco potrafimy sobie poradzić. Jest to związane z pewnymi uwarunkowaniami społecznymi. Nie zawsze możemy wyrazić pełną paletę emocji, mimo że bardzo byśmy chcieli to zrobić. I dana emocja, szukając ujścia, po prostu zanurza się w nasze ciało i naszym zadaniem jest później tak masować ciało, tak praktykować z ciałem, tak je otwierać i rozciągać, żeby pozwalać tym emocjom znaleźć ujście. Namaste. To ja, Ola, Twój instruktor jogi. Zapraszam Cię na naprawdę szybką i niezwykle prostą praktykę piętnaście minut z jogą. Zajmujemy się w tym cyklu uwalnianiem ciała, uwalnianiem emocji i w tej lekcji dowiesz się, jak pracować z obręczą barkową, z barkami, z szyją i z głową. Zapraszam Cię serdecznie. Tę praktykę możesz wykonywać nawet na siedząco w swoim łóżku zaraz po przebudzeniu. Możesz rozłożyć matę i usiąść tak jak ja w siadzie skrzyżnym, bądź w innym, dowolnym, wygodnym siadzie. Zadbaj o to, żeby Twój kręgosłup wydłużał się i wyciągał ku górze, plecy pozostawały proste. Jeżeli czujesz, że podparcie pod pośladkami nie pozwala Ci wzrastać w górę, a wręcz przeciwnie, zaokrąglasz się i zapadasz, to znaczy, że musisz usiąść wyżej. To ważne, kiedy siadacie na przykład na łóżku, żeby nie odczuwać takiego mm, wrażenia, że cali siadamy i zapadamy się w dół, bo intencją tej praktyki jest wzrastanie, unoszenie się i otwieranie, tworzenie przestrzeni. Więc wracając do naszego siadu, proponuję Ci wygodny siad skrzyżny. Skrzyżuj nogi na środku goleni, zbliż do siebie kolana, rozsuń stopy na boki. Uwolnij stawy skokowe, odkręcając podeszwy stóp, wnętrze stóp w górę do sufitu. Możesz dłońmi wyciągnąć pośladki, mięsień pośladkowy wielki na boki i lekko w tył, tak żeby poczuć, że faktycznie siedzisz na pionowych guzach kulszowych. To ważne, żeby odbijać się od tej podstawy miednicy i dawać szansę, aby Twój kręgosłup wyciągał się w górę. I na razie wygodnie połóż dłonie na udach.
Z praktyki doskonale wiem, że kiedy robię to ćwiczenie z moimi uczniami i pojawia się właśnie ta pierwsza komenda, a teraz połóż dłonie na udach i wyprostuj plecy, to z takiego wzorca, gdzie jesteśmy pospinani, pozamykani, nasz odcinek piersiowy kręgosłupa jak gdyby wchodzi w hiperkifozę piersiową, ale nie jest ona związana z budową ciała czy dysfunkcjami kręgosłupa, tylko my po prostu się zamykamy, pochylamy, garbimy, robimy to bezwiednie, robimy to przez wiele godzin w ciągu dnia, chociażby przez siedzącą pracę za kierownicą, zawodowi kierowcy, przy laptopie, przy komputerze, to wszystko nas zamyka do przodu i do wewnątrz. Ten ruch jest również związany z ochroną, z dbaniem, opieką, troską o emocje, o serce. I to charakterystyczne, często nie zdajemy sobie z tego sprawy, że kiedy odczuwamy stres, kiedy coś nas po prostu porusza bardzo mocno, to nie tylko napinamy i unosimy barki, ale właśnie przyjmujemy taką postawę lekko do wewnątrz i do przodu. Z jednej strony to może być obrona, to może być takie przygotowanie podświadome na poziomie biologicznym do walki, ale też kulenie się w sobie i hibernacja do wewnątrz i ochrona po prostu, jeżeli wiesz, że nie możesz uciekać. Nasze barki intuicyjnie to robią. Dlatego wracając do przykładu z moimi uczniami, kiedy mówię, a teraz wyprostuj plecy, to bardzo często z tej nawykowej, zaokrąglonej postawy, która ma znamiona hiperkifozy piersiowej, czyli tego nadmiernie zaokrąglonego w plecach odcinka piersiowego kręgosłupa, nagle ten wyprost wygląda tak. Tak, tu jest koniec. Czyli my tak naprawdę nie wiemy, kiedy się prostujemy, bo to nie jest zwyczajowy ruch, bo rzadko to robimy. Dlatego właśnie trzeba praktykować jogę. Ułóż dłonie na udach, wyprostuj się. Już wiesz teraz, że to może być związane bardziej z takim ruchem, ok, powoli zaczynam się odmrażać, powoli zaczynam wychodzić z tego nawykowego zaokrąglenia i zacznij przesuwać ręce po udach od kolan w stronę pachwin, po udach. Nie musisz się spieszyć. Możesz ten ruch powtarzać do bioder, a później z powrotem do przodu. Zobacz, czy to wprowadza i pomaga Ci ruch rotacji ramion od wewnątrz na zewnątrz. Czy czujesz, że kiedy dłonie zbliżają się od kolan stopniowo po udach w stronę bioder pachwin, Twoje barki rotują się od wewnątrz na zewnątrz, a zewnętrzne łopatki na plecach zbliżają się do kręgosłupa.
Ustaw ręce teraz na takiej wysokości na udach, one mogą być dalej bądź bliżej pachwin, w którym poczujesz, że klatka piersiowa rozszerzyła się horyzontalnie, przestrzeń obojczyków uśmiechnęła się, a mostek otworzył. I teraz to niezwykle ważne, ponieważ jeśli jesteśmy w bardzo silnych emocjach, a towarzyszy temu trauma, to intensywne, mocne, ale też nagłe otwieranie tego obszaru może spowodować szok. To znaczy ciało, ale też ta psychologiczna powłoka naszego ciała nie jest jeszcze gotowa na tak mocne otwarcie, dlatego rób to stopniowo. Nie musisz od razu przybliżać dłoni do pachwin bardzo intensywnie, tylko powoli przesuwać je sobie po udach do uczucia. Ty jesteś swoim najlepszym nauczycielem, więc naprawdę poczujesz to. Do tego uczucia, że ze zamknięcia i zaokrąglenia nagle urosłaś, urosłeś. I to wystarczy. To jest ten moment, w którym możesz zostać. Wykonaj spokojny wdech, spokojny wydech. Nie zapraszam Cię do nadmiernej akcji, ponieważ jesteś w przestrzeni swojego domu, jesteś na swojej macie albo na swoim łóżku i dbasz o swój komfort psychofizyczny w trakcie tej praktyki. Teraz powoli rozciągnij ręce na boki. Mam nadzieję, że masz wystarczająco miejsca, żeby sięgnąć prawą, lewą ręką szeroko na bok. I zostań w ten sposób trzy głębokie wdechy, wydechy. Postaw na oddalanie od siebie opuszków palców dłoni. Prawa dłoń od lewej dłoni, prawy nadgarstek od lewego nadgarstka. Zobacz, czy to jeszcze bardziej pomaga Ci rozszerzyć się w obszarze klatki piersiowej, w obszarze obojczyków, mostka serca. A za chwilę na to będziemy nakładać kolejne ruchy. I teraz trzymając to rozciągnięcie, trzymając to rozszerzenie, powoli oprzyj dłonie na opuszkach palców, przy biodrach, jeśli siedzisz na płasko, bądź na kocu, na Twojej podporze, jeśli siedzisz na wysokości. I dodajmy do tego kolejne ruchy. Rotacja barków od wewnątrz na zewnątrz. Przesuwamy skórę na ramionach w dół, w stronę łokci. Zobacz, czy to pomaga Ci opuścić barki w dół, ale bez opadania całym ciałem w dół. Więc teraz skóra na tricepsach przesuwa się do łokci, a jednocześnie odpychając się od opuszków palców dłoni, Twoja talia rośnie w górę. Czyli wracamy do tego prostego, wydłużonego kręgosłupa, o którym mówiłam już wcześniej. Spokojny wdech, wydech.
Barki zrotowane od wewnątrz na zewnątrz, barki oddalające się od uszu. Twoja szyja powinna być długa i łabędzia. I do tego dodaj ruch wyciągania się z czubka głowy pionowo do sufitu. Wyobraź sobie, że teraz czubek głowy ma taką magiczną linkę, za którą wyciągasz się do góry. Spokojny wdech, wydech. I jeszcze raz, zachowując te dwa ustawienia, czyli rotacja barków, uniesienie boków ciała i to opuszczanie ramion, nie pozwalamy im unosić się wraz z kolejnymi ruchami. Powoli z wdechem rozciągnij ręce na boki. Jeszcze raz. Poczuj, że teraz mięśnie grzbietu, mięśnie najszersze grzbietu również podpierają Cię, wspierają, czyli plecy się nie zapadają. Talia rośnie w górę, z wewnętrznych pach rośnie w górę, barki ciężko w dół. Ręce wyciągają Cię na boki. I teraz od dołu połącz dłonie do namaskarasany na mostku. Niech podstawa dłoni, podstawa nadgarstków podpiera mostek w górę. Kciuki, które kierują się do serca, pozostałe palce dłoni, które kierują się od serca. I naciśnij delikatnie podstawą dłoni na siebie, podstawa prawej, lewej dłoni w kontakcie, nasadami palców dłoni na siebie, te obszary są w kontakcie i poczuj, jak ten ruch dociśnięcia, na razie fizycznego dociśnięcia dłoni, zbiera Twoje zewnętrzne łopatki do kręgosłupa na plecach. Czyli teraz pracujesz z odcinkiem piersiowym kręgosłupa, który z tej mm, pogłębionej kifozy, hiperkifozy piersiowej staje się zwarty, staje się silny, staje się skoncentrowany do wewnątrz. Taka powinna być też praca Twoich pleców, praca odcinka piersiowego kręgosłupa. Zwarta. Pomyśl też o tym, że w szczególności nas kobiet dotyczą procesy hormonalne, przez które przechodzimy i między innymi to ta regulacja hormonalna powoduje też tak zwany wdowi garb. I praktyką jogi możemy temu przeciwdziałać, możemy temu zapobiegać. Pracą z obręczą barkową, mam nadzieję, że cały czas dociskasz do siebie dłonie, cały czas opuszczasz barki w dół, bokami ciała rośniesz w górę i czujesz, jak mięśnie na Twoich plecach są naprawdę silne. I ja to czuję. Poczuj to razem, razem ze mną. Spokojny wdech, wydech. Więc my, kobiety, naprawdę jogą możemy siebie wspierać, nawet takimi prostymi praktykami. Ok, i teraz uwaga, rozciągnij ręce na boki. Wyciągnij się znowu szeroko. Prawa ręka w prawo, lewa ręka w lewo. I teraz sięgnij prawą ręką do lewego łokcia i lewą ręką do prawego łokcia. Chwyć się za łokcie. Możesz chwycić za nadgarstki.
I powoli po przedramionach kierować się do łokci. No i znowu zwróć uwagę, teraz bardzo fajnie to poczujesz, czy chwyt rąk jest przepychany i przesuwany, uwypuklany Twoimi okrągłymi plecami do tyłu. Czy ręce mogą teraz nacisnąć na plecy i klatka piersiowa jeszcze raz otworzyć się do góry. Kontynuuj ruch ściągania barków w dół, teraz kciukami w zgięciach łokci możesz pociągnąć te przestrzenie w dół, czyli czubki łokci w dół do ziemi, boki ciała w górę, wewnętrzne pachy w górę. Otwieramy klatkę piersiową. Trzy głębokie wdechy, wydechy. Ostatni głęboki wdech, wydech. I powoli rozciągnij ręce szeroko na boki. I teraz powtórz tę praktykę naprzemiennie. Lewa ręka chwyta za prawy łokieć, prawa ręka za lewy łokieć. Zwróć uwagę ponownie, czy plecy nie zaokrąglają się i czy nie przepychają rąk do tyłu. Teraz możesz śmiało nacisnąć rękami na plecy. Uwaga, osoby, które są labilne, miękkie, płynne w obszarze dwunastych tylnych żeber, musicie kontrolować docisk dwunastych tylnych żeber do um, przedramion i przedramion do żeber. Czyli tu jest taka praca pięćdziesiąt pięćdziesiąt, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No i znowu kciukami ściągamy łokcie w dół, barki w dół, ale z mostka z klatki piersiowej otwieramy się. Trzy oddechy. Rosnę od podstawy kręgosłupa w górę, po czubek głowy, po koronę głowy, do nieba. Wydech. Odsuwam barki od uszu i dbam o moją łabędzią długą szyję. Ostatni głęboki wdech, wydech. Ściągam czubki łokci w dół. I powoli wdech. Rozciągam ręce szeroko na boki. Sięgam prawą w prawo, lewą w lewo. I z kolejnym wydechem opieram dłonie na opuszkach palców, na podporze, na której siedzę. I w końcu mogę się uff, rozluźnić. Teraz zamień splot nóg na przeciwny, jeżeli korzystasz z siadu skrzyżnego bądź jakiegokolwiek innego siadu, w którym ta zamiana się pojawia. Jeszcze raz zbliż do siebie kolana, rozsuń stopy, odkręć podeszwy stóp w górę i odsłoń guzy kulszowe, tak żeby usiąść na pionowych kościach pośladków. Tym razem będziemy wzrastać w górę i będziemy jeszcze mocniej rozciągać się w bokach ciała, ale też w przestrzeni barków.
Powoli oprzyj dłonie na opuszkach palców tam, gdzie siedzisz, czyli jeżeli siedzisz na płasko, to przy biodrach, jeżeli siedzisz na podwyższeniu, na kocu, na wałku, to właśnie tam niech spoczną teraz Twoje dłonie. Już wiesz, jak rotować barki od wewnątrz na zewnątrz, jak opuszczać ramiona w dół, ściągać skórę na tricepsach do łokci, jak zbliżać zewnętrzne łokcie do wewnętrznych i zbierać aktywnie, ściągać zewnętrzne łopatki do kręgosłupa. Boki ciała rosną, podstawa mostka rozszerzona, otwarta i uniesiona. I teraz z wdechem raz jeszcze wyciągnij ręce na boki. W ten sposób wprowadzamy szerokość do klatki piersiowej, więc nie tylko rośniemy w górę, na razie robiła to nasza talia, za chwilę pomogą nam ręce, ale też rozszerzamy się aktywnie i dzisiaj dłonie, ręce, ramiona są naszymi organami działania. To nasza taka siła robocza, dzięki której poruszamy kręgosłup do wydłużenia i dotykamy właśnie bardzo subtelnej, a jednocześnie ważnej pracy w odcinku piersiowym kręgosłupa. Odkręć wnętrza dłoni do sufitu i poczuj, że rotacja w ramionach jeszcze bardziej nam się zintensyfikowała. Z kolejnym wdechem unieś ręce do góry. Wyciągnij się ramionami pionowo do sufitu. Możesz wykonać taki ruch z prawej ręki, prawy bok ciała się wydłuża, z lewej pozostaw nogi na ziemi. Jeszcze raz prawy, lewy i ostatni raz prawy, lewy. Jak tak przyjemnie chrupie w kręgosłupie, to dobrze. Mi chrupnęło i od razu czuję wolność w tym segmencie. I teraz powoli połącz dłonie razem, zapleć kciuki. Wyciągnij się rękami pionowo do sufitu, zawij zewnętrzne łokcie do wewnętrznych łokci i powoli zacznij opuszczać dłonie w stronę szyi, a jednocześnie z tricepsów, z łokci wyciągnij się do góry. Zobacz, jak to rozciąga boki ciała, unosi talię i pilnuj, nie możesz widzieć swoich łokci. Łokcie muszą celować pionowo do sufitu. I teraz wyprostuj ręce do góry. Chwyć za prawy łokieć. Zrotuj skórę na łokciu do wewnątrz, tak żeby łokieć przesunął się do mnie, bliżej ekranu i pociągnij jeszcze rękę w górę. I niech ta ręka zostanie w tej pozycji. Przesuń teraz lewą rękę do przodu, pomóż sobie w rotacji i pociągnij ramię do góry. Tak, teraz twój prawy bok ciała jest dłuższy niż lewy. I uwaga, prawa ręka jeszcze raz wykonuje ten ruch, jakby chciała sięgnąć do szyi. I trzymamy, czyli kciuk podpiera się teraz na twojej szyi, zbliżając się do siódmego kręgu szyjnego, ale jednocześnie ramię wyciąga nas do góry. Ok, i zmieniamy stronę. Teraz lewa się prostuje.
Chwytamy prawą ręką za lewy łokieć, rotujemy skórę na łokciu do wewnątrz i jeszcze pomagamy wydłużyć się temu obszarowi do góry. Spokojny wdech, wydech. Utrzymaj rękę w tej pozycji i przełóż prawą rękę do przodu, zrotuj jeszcze mocniej biceps, wyciągnij ramię do góry. I teraz trzymając dłoń, tak, czyli teraz mamy taki stoper. Kieruj się lewym kciukiem w stronę szyi, w stronę siódmego kręgu szyjnego. To jest taki najbardziej wypukły punkt na dole szyi, w miejscu, w którym odcinek szyjny przechodzi już w piersiowy. No i spokojny wdech, wydech. I teraz prostujemy. Unieś obie ręce do góry. Jeszcze raz połącz dłonie. Wyciągnij się, głowa prosto, patrz przed siebie. I z wydechem ponownie. Wyobraź sobie, że masz dodatkową parę rąk, która nie pozwala Ci przesuwać łokci do przodu, tylko je rotuje od zewnętrznego do wewnętrznego i wyciąga skórę na tricepsie w stronę czubka łokcia. I spokojny wdech, wydech. No ja czuję, że moje plecy się pięknie unoszą w obszarze nerek do góry. I powoli unieś ramiona, rozszerz na boki i skieruj w dół. Teraz ta praktyka daje nam trochę obrazu. Oczywiście ona będzie bardziej intensywnie działała na plecy, boki ciała, talię, ale mm, to jest też taki punkt diagnostyczny, w którym jeśli gdzieś w rotacji, w uniesieniu, w przesunięciu poczujesz, że pojawia się blokada, pojawia się ból, to nie kontynuujesz dalej danego ruchu, tylko zwracasz się do innych praktyk, które pozwolą Ci uwolnić dany obszar, zrzucić z niego napięcie, łagodnie go wzmocnić i dopiero wracasz do ruchu, gdzie bark jest płynny. Tak naprawdę tym ruchem diagnozujemy ramię. Zobacz, w jakiej płaszczyźnie ono sobie pracuje. Tak? Do tego jeszcze dochodzą inne płaszczyzny. Zaraz do nich przejdziemy. I w ten sposób możesz obserwować, czy staw barkowy prawidłowo reaguje na wszechstronny ruch. Jeżeli gdzieś pojawia się blokada, to jest to taka, taki znak zapytania, ok, co tam się dzieje? I taka luneta, przyglądamy się temu uważnie i pracujemy z tym obszarem do stanu komfortu, do stanu zdrowia. Teraz zaproszę Cię do pozycji stojącej. Rozszerz nogi do szerokości swoich bioder. Wyobraź sobie, że rysujesz dwie kreski pomiędzy drugim a trzecim palcem stopy w stronę stawu skokowego przez śródstopie.
I te dwie linie powinny być teraz względem siebie równoległe. Wycofaj ciężar ciała na pięty, nie odrywając palców stóp. I to bardzo ważna sprawa, żeby za chwilę praca z barkami nie osadziła się w lędźwiach, żeby nie poszła po prostu w odcinek lędźwiowy, tylko faktycznie odbywała się w Twoich ramionach. Więc teraz przesuń górne pośladki do dolnych pośladków, unieś się z kolców biodrowych do góry, cały czas rotuj przodu ud do wewnątrz, nie pozwalając, aby stopy rozpadały się na boki, uda rozpadały się na boki i wyciągnij ręce wzdłuż boków ciała, Tadasana, pozycja góry. Teraz przenieś ręce do tyłu, za plecy, zaplatając wszystkie palce dłoni w koszyczek. Połącz ze sobą kciuki i powoli wyprostuj ręce w łokciach. Zwróć uwagę, czy nie robisz tego z lędźwi. Zwróć uwagę, czy nie robisz tego z szyi. Jeszcze raz, kontrolując podwinięcie górnych pośladków do dolnych pośladków, ciężar ciała na piętach naszego żółwika, broda do tyłu, potylica do tyłu. Rotujesz barki od wewnątrz na zewnątrz, odkręcasz bicepsy w przód, pachy w przód, pachy również unoszą się do góry i doprostowujesz ręce w łokciach. Odciągasz ręce tylko na tyle, na ile czujesz się komfortowo w opuszczaniu barków i w ich rotacji. Ręce nie mogą podnosić się do góry w momencie, kiedy Twoje barki zamykają się i pochylają do przodu. W tej pozycji możesz naprawdę poczuć, że zewnętrzne łopatki kierują się do kręgosłupa, mięsień kapturowy pleców przesuwa w dół, a szyja uwalnia od napięcia. Trzy oddechy. Oddychaj pełną piersią. I powoli rozluźnij splot. Przesuń o jeden palec w dół. Teraz Twój drugi mały palec znajduje się na dole. I jeszcze raz ciężar ciała do pięt, górne pośladki do dolnych, kolce biodrowe w górę. Powoli prostujemy ręce w łokciach. Mam nadzieję, że masz wpływ na swojego żółwika. Broda w tył, potylica w tył, gardło miękkie i spokojne, szyja długa. Pamiętasz jeszcze o lince na czubku głowy? Niech ona wyciągnie cię do góry. I trzy oddechy. Pachy otwarte. Talia uniesiona długa. Silne nogi. Nogi to są Twoje dwa filary, to jest Twoja podstawa, na której mocno stoisz, po to, żeby móc teraz otwierać klatkę piersiową. Ostatni głęboki wdech, wydech.
I powoli z wydechem rozluźnij splot. Wróć do tadasany, ręce wzdłuż boków ciała. I teraz wyciągnij ręce przed siebie. Tak samo jak poprzednio, zapleć palce dłoni w koszyczek. Tym razem odkręć wnętrze dłoni do przodu i zadbaj o to, żeby kciuki pozostawały połączone. Na kolejnym wdechu unieś ręce do góry. Niech talia się otworzy, niech boki ciała się otworzą. I znów zwróć uwagę, czy nie wyginasz się w lędźwiach. Górne pośladki do dolnych pośladków, kolce biodrowe do góry, pępek zbliża się do kręgosłupa, a nie od niego pasywnie oddala. I rozciągamy się bokami ciała w górę. Uwolnij szyję, uwolnij gardło, spokojny wdech, wydech. Jeszcze jeden wdech. I na wydechu opuść ręce na oś barków. Odkręć i zamień. Przesuń palce o jeden w dół. Teraz drugi mały palec na dole splotu. Ponownie odkręć. Kciuki połączone na superglue. I z wdechem unieś ręce w górę. Górne pośladki do dolnych pośladków, kolce biodrowe w górę. Pamiętaj o aktywnych, mocnych, silnych i wyprostowanych nogach. I teraz wyprostuj ręce, sięgnij wnętrzami dłoni w górę do sufitu. Wykonaj pełny, głęboki wdech, wydech. Z wydechem nie opadaj, z wydechem zachowujemy echo wzrastania w górę. I ostatni głęboki wdech, wydech. Ależ długość. Wydech, opuszczamy ręce. I rozluźnij. Te krótkie praktyki mogą towarzyszyć Ci na co dzień. Naprawdę wierzę, że wykonanie nawet jednego ćwiczenia, powtórzenie je dwa razy, e, chociażby wtedy, kiedy nastawiasz wodę na herbatę czy kawę, spowoduje, że będziemy odwracać skutki nawykowego garbienia się, pochylania i zamykania klatki piersiowej. Nawet po tej krótkiej sesji zobacz, jak się czujesz, zobacz, jak czują się Twoje plecy i chociaż pracowaliśmy z barkami i z tym wszechstronnym ruchem maziowania stawów barkowych, czy czujesz, że Twoje plecy zadziałały? Czy czujesz, że w ciele poruszył się oddech? Czy czujesz, że oddech dotarł do kolejnych segmentów w klatce piersiowej? Że przestał być mały, ciasny i płytki, a często też zamknięta klatka piersiowa to powoduje, że nasz oddech się spłyca, że nasz oddech się skraca. Czy masz ochotę i przestrzeń na to, żeby zaczerpnąć pełniejszy, głębszy wdech, wydech? Czy inaczej czuje się Twoja szyja i inaczej czuje się Twoja głowa? Jeśli masz ochotę, podziel się ze mną w komentarzu, co odczuwasz, co się zadziało, co było fajne, a co sprawiało Ci trudność. Zapraszam Cię do kolejnej lekcji już za tydzień.
Znów będziemy uwalniać emocje z ciała, znów będziemy się ruszać i mam nadzieję dodawać sobie energii, wigoru i będziemy poprawiać swoje samopoczucie.